Stąd. Tak po skosie. Oby. Geronimo! Nie, źle. Hmm. Przestańcie się mnie czepiać, co? Tak. O, zauważył mnie. Za bardzo widoczny byłem. W dół, w lewo. No w dół. W dół. Jeszcze w dół. Kurczę. No. Teraz się tam dostanę. Tyle pieprzenia się dla głupiego symbolu. Jestem. No. Dawaj. Zagadka.
Power doesn't die. It's passed on.
Ciekawe, co tym razem mnie czeka. I łatwe. I tu. Nie, zaraz, gdzie to było? No, tu. Nie? A, już widzę. O, rany. Jest tutaj, koło głowy. Gandhi. Houdini. Eee. Gandhi, gdzie ty to trzymasz? Tu jest. Ale fajnie spreparowane zdjęcie. Słaby Photoshop. No, proste to było. Hmm, wow, to jest trzeci element. Zebrałem wszystkie grając poprzednio, czy nie? Mm, nie chyba. Teraz, co jest moim zadaniem? Kolejny... A, no tak, ciągle punkt widokowy. piętnaście minut biegania od punktu do punktu. No to będą naprawdę ciekawe odcinki. A ja sobie tylko gadam głupoty. Eee, nie tędy. Nie przedostanę się. Przeskok? Dam radę? Skaczę. Dał jakoś. Gdyby nie okno, bym się zabił.
W dół. Wieża jest przede mną. Tędy. Do przodu. Nie chciałem skakać. E, nawet dobre. Ukradnę ci, co pilnujesz. Hmm. Kurczę. Nic nie widzę tutaj. O, i wyjdę sobie po cichu, po angielsku. Teraz trzeba znaleźć... O, nawet nie musiałem szukać miejsca, gdzie się zaczyna spinaczka. Większość spinaczek wygląda tak samo. Obejść budynek trzeba z dwóch stron. Po jednej ścianie się nie wzepniesz przeważnie. Już prawie, jeszcze kawałek. Czy coś tu jest? Nic. Kolejna synchronizacja. Wow! <laughs> Całkiem przypadkowo. On się nie zorientowałem, że to na tej wieży jest.
It's getting easier and easier to hack into Abstergo's mainframe. It's like I know what data I'm looking for. I've already lived it.
Jakby to przeżył, to tak jakby ktoś wcześniej się włamywał i on to... Nie mam pojęcia. Niesie pocałunek śmierci. To chyba chodzi o to. Tak. Prowadząc młodych na spotkanie kończy. A skąd ja mogę wiedzieć, co to będzie? Młodych. Ej, ty? Aha. Gdzie ogień tryskały z gorzycu wykuwali oczy swe. To chyba chodzi o jakąś szabelkę. No tego to nigdy nie pamiętałem. Mm, tu? No, jakąś szablę dobramy. Ten potwór nie pochodzi od człowieka. Widzę. Tutaj wcale nie chodzi o te jakieś mm, b, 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 stworki. To.
Hmm, może jak mi się poszczęści i w tym zagrajmy, jednak zdobędę wszystkie kawałki? Nie jest to wcale takie trudne, wystarczy spojrzeć na mm, bazę danych budynków. Tam jest oznaczone, który jest mniej więcej. Trzeba tylko znaleźć odpowiednie. O nie, zaraz. Na górę. Trzeba zeskoczyć. Nie ma zmiłuj. Trzeba uważać, jak się skacze. O! W tym samym miejscu jestem. Aj, chciałem niepostrzeżenie, no. Gdzie jest jego kumpel? Eee. Nie wiem, jakim cudem nie zauważył, stojąc cały czas do mnie plecami. Może mnie usłyszał. Co byłoby realistyczne w tej grze. Ale nie zdarza się to często, żeby ktoś mnie usłyszał. Mogę sobie swobodnie biegać za ich plecami, nic się nie stanie. Teraz chyba z miasta trzeba się ulotnić. O, jeszcze jedna strona kodeksu. Zanim ruszy na misję, to się zejdzie trochę. Spadaj. Cześć. W tym asasynie jest jeden plus. Jak biegasz, strażnicy nie zac- zaczynają cię gonić. W jedynce przeważnie tak było, że tylko zacząłeś biec i od razu cała chmara się za tobą mogła zlecieć. Chociaż z drugiej strony to jest trochę podejrzane, taki człowiek biegnący przez miasto. Kto to by chciał biec przez miasto tak? Naprawdę ktoś spieszący się. Albo jakiś głupi asasyn. Słaby asasyn. Albo na przykład mógłbym na speedzie te elementy. O, znowu najemnicy. Te elementy, gdzie sobie tak łażę. Ej, ej! Wstawaj! O, teraz to mnie daruję. Moją kasę zajumać. Chodź tu. Wracaj się. Cholera. Lamanych trzystu florenów, ale honor jest ważniejszy. Jakiego dorwę teraz? Tak. Teraz jak się dopadnę. O, kurczę, jebany dziadek. O, może strażnik mi pomoże. <laughs> We dwóch go gonimy, dawaj. Dwóch na jednego banda łysego. Gdzie on jest? Tu.
Mam cię! Gdzie? Żaden morderca. Tylko lepszy złodziej. <laughs> To było ciekawe przeżycie. Jeszcze nigdy nie goniłem razem ze strażnikiem złodzieja. Jednak są przydatni czasami. Daj mi trochę kasy. Cześć. Dobra, bo ja wreszcie się kodeksem nie zajmę. Mm, co to jeszcze by mogę dodać? Tacy z kieszonkowcy to jest całkiem łatwy z, e, zarobek kasy. Zależy jak się fartnie. Czasami mogą przebiegać koło ciebie, można ich od razu łapać. O, ma mało życia. Chodźcie. Naprzód! <laughs> Work your magic. Ładna magia. Magia miecza i stali. Mało czasu nagrywam. Przynajmniej ile? Mógł nagrać godzinę? Mało trochę, bo jak to po te piętnaście minut bym prawie robił. Może teraz będę mógł się na misję ruszyć. Jest tu jeszcze coś? Nie, reszta mnie nie obchodzi. Misja. Odegram się na Vierim, na tym tchórzu. Mm, co on lubi posyłać swoich kumpli, a sam ucieka. No weź ode mnie spadaj. Nie chcę twoich durnych serenad słuchać. Hmm. No już get down, już, już. Nie denerwuj się. Gdzie tu jest wyjście z miasta? Gdzieś tu brama powinna być. A jest jedna. Albo i to i nie brama. Nie, to jest jakiś... Jakiś plac. Wlazłem. Tędy. To dalej w tę stronę. O, rany, muszę się trochę bardziej rozłożyć na tym fotelu. Trochę niewygodnie jest tak. Na sztywno sobie siąść.
No gdzie ta brama jest? To? No. A jest mój kuń. Chodź, to będę ci płotka nazywał. A jak kurczę w sadze Wiedźmina. Każdy koń Geralta był płotką, to u mnie też takie płotki będą. Ciemno jak... A, dobra, się może nie będę kończył. Jeszcze ja sam mam gammę małą ustawioną. O no. Złaś. Siema wujaszko. Ale żeś bandę zebrał. O, wieśniaków i żuli banda. Idziemy dalej.
Ezio, what are you doing?
Taking responsibility. Vieri troubles you because of me.
Huh. Vieri troubles us because he's a Templar, and we are assassins.
O, mogę sobie potańczyć.
Either way, we wish to help.
Oh yeah, oh yeah.
Va bene, then listen close.
Stoję do ciebie plecami.
First, we must find a way inside the city, though it seems Vieri expects us.
Olewam cię. Nie lubię cię.
He has sealed the gates and sent his men to guard them.
Jestem zbyt fajny, żeby cię słuchać.
Fortunately for us, the city is larger than its host. The southern gate suffers one, so this is where we'll strike.
Kręcę się. O, skończyłem. Maria zabić Furiego tej partii. Dobra, oni będą po cichu, a ja robię swoją metodę. No dawaj, dawaj, wykręcaj, głupi koniu. Zmniejsz odległość od celu. No już. Hmm, czyli nie mogę za bardzo się od nich oddalić. Ło cholera, nic nie widzę. Ledwo co. Brightnessem będę się musiał zająć następnym razem.
All right, Ezio. Here's how it is going to work. My men and I will distract the guards. Once we have engaged them, get yourself over the wall and find a way to open the gate. Take these throwing knives. Use them to dispatch the archers.
I'm ready when you are.
Then let us begin.
Dostałem nożyki.
All'attacco!
Coś, co to było? <laughs> Bug mi się